Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Oliwia, a przed Wami Anno 1800 sezon drugi. I tak jak obiecałam, będzie to seria ze wszystkimi dodatkami. Ja osobiście nie ogrywałam jeszcze dodatków z sezonu trzeciego i czwartego, no także tą wiedzę trzeba nadrobić, tak? Jak pewnie się spodziewacie, będzie to długa seria, także ja już zakasam rękawy i lecimy do ustawień. Oczywiście rozgrywamy tak jak w pierwszym sezonie Sandbox, także ja już sobie zrobiłam takie średnie ustawienia. Jeśli chodzi o naszych przeciwników, to mamy dwie postacie na poziomie średnio zaawansowanym, będzie to Artur i Beryl, a na poziomie normalnym mamy Bente. Lecimy dalej. Zostawiamy sobie wszystkich kupców, piratów na poziomie przeciętnym. Kolejne ustawienia również uśrednione i idziemy dalej. Warunki początkowe. Jeśli chodzi o warunki początkowe, to dostajemy okręt flagowy, mamy średni kapitał początkowy i nie mamy odsłoniętej mapy. Jeśli chodzi o warunki zwycięstwa, to wszystko mamy wyłączone i możemy zaczynać grę. Zapraszam do oglądania. No i jesteśmy z powrotem. Dostaliśmy już na początek wyspę, na której mamy ziemniaki, zboże i winogrona. Winogrona to nam długo nie będą potrzebne, a oprócz tego mamy złoża gliny, żelaza, cynku i pola naftowe. I co my tu mamy? Starwester. Nie, nie, może Alfea. I nie pytajcie mnie dlaczego, tak po prostu. Pierwszą rzeczą będzie oczywiście zwiedzenie troszkę mapy. Widzę, że nasza wyspa znajduje się w rogu. Weźmy ten nasz okręt flagowy. Mamy tutaj deski i stalowe belki, co nam się przyda, ale wydaje mi się, że uzbrojenie to ja na razie odłożę. I lecimy sobie. Widzę, że już tam niedaleko mamy wyspę, czyli możemy sobie w sumie tam popłynąć. I będzie ok. A my zaczynamy sobie tutaj budowę. Odkryliśmy nową wyspę, a w zasadzie już nawet dwie nowe wyspy. Tutaj mamy taką malutką z papryką i chmielem. Szkoda tylko, że taka mała, a tutaj obok docieramy właśnie też chmiel, papryka i futra. O, to jest bardzo fajna wyspa, ja chyba ją, tylko też troszeczkę mała, ale ja bym może ją chciała. Gdzie jest nasz okręt?
Flagship at your service.
Czy mamy coś jeszcze? Mamy jeszcze blisko coś innego. Dobra, płyńmy dalej, choć no kusi mnie ta wyspa, nie powiem. A czy w tę stronę... Przecież tutaj mamy <laughs> tak blisko drugą wyspę. To może weźmy ten nasz okręt.
Flagship ready for orders.
Niech on przypłynie tutaj.
I odkryliśmy trzecią wyspę. Ona jest troszkę większa, ale niestety ma te same zasoby, co my na naszej głównej wyspie, więc to jest nam kompletnie niepotrzebne. Dobra, nie ma co tracić czasu. Będziemy robić pierwsze domki.
You reached a new milestone.
Pięknie. I jesteśmy w epoce rolnictwa. Och, jak ja tęskniłam za tą grą. Oczywiście ryneczek. Zostawimy sobie miejsca troszeczkę na karczmę obok. I tak, na razie tyle osób nam wystarczy. Chciałabym zrobić oczywiście deski, czyli potrzebujemy na początek chaty drwala i wydaje mi się, że od razu zrobię magazyn kolejny, no bo możliwe, że one by tutaj dosięgały, ale chciałabym mieć jednak ten magazyn. Aha, tylko ja nie mam nawet desek, żeby zrobić magazyn. No to postawmy tak chwilowo pierwszą chatę drwala tutaj. Doprowadzimy drogę. Od razu zrobię tartak. I coś tam, żeby po prostu się robiło. I jak będziemy mieli 10 desek, tak? Tak, 10 desek, to zrobimy sobie strefę drwali. Taką osobną. A na razie niech będzie tak. Chciałabym od razu już zaplanować kolejne domy. A, jeszcze mamy odkrytą wyspę. Tak, mamy tutaj i chmiel, i paprykę. To super. Tak, myślę, że nie ma co szukać dalej, bo to jest bardzo, bardzo sprzyjające walkom usytuowanie. Mieć tak bardzo blisko dwie wyspy. Także będziemy tutaj dokować. No i możemy zbudować kolejną faktorię handlową. No i jak najbardziej.
Your city has grown.
Witam nowe miasto i oczywiście zmienimy mu nazwę. Belmore. I nie pytajcie dlaczego. Ambicja w sumie może się tutaj kręcić w okolicy pomiędzy naszymi wyspami. Chociaż niech płynie dalej, co nie? Niech płynie dalej, niech odkrywa. Dobra, kolejny kierunek możemy obrać tam. Płyń tutaj. A my wracamy do naszej pierwszej wioski, bo jeszcze to jest wioska. Jako że zaczęłam budować tutaj domki, to wydaje mi się, że jednak te chaty drwala i tartaki wybuduję gdzieś dalej. O, może tutaj by było ok. Zaplanowałam sobie jeszcze troszkę domków, żeby wiedzieć, gdzie będzie szła droga i... O, super. I tu możemy prosto poprowadzić. Od razu poprowadzę drogę tutaj, bo będzie mi tak czy siak potrzebna. I poprowadzimy drogę do Do złoża gliny. Zróbmy sobie magazyn tak mniej więcej po środku. Dookoła 4 tartaki. Jeśli oglądaliście pierwszy sezon, to już tłumaczyłam, że bardzo lubię budować w ten sposób, że mamy w środku magazyn, na rogach mamy 4 tartaki i na rogach tych tartaków mamy 4 chaty drwala i dzięki temu wszędzie mamy 100%, czyli wykorzystujemy jak najlepiej te nasze tereny i poprowadzimy sobie od razu jakieś tam drogi. I oczywiście to wszystko musi się łączyć jeszcze z drogą główną. No i musimy jeszcze chwileczkę poczekać na 3 deski i będziemy mogli robić w końcu ten magazyn.
I present my humble duty to you, and am confident you'll transcend your present circumstance.
O, odkryliśmy Archibalda, wyspę Archibalda tutaj. Super, super mieć go bardzo blisko.
I know, I know. Article 53 is.
Pochwyćmy teraz naszą ambicję i może gdzieś ją dalej wypuścimy.
Flagship at your service.
Niech płynie tutaj. Do wybudowania chat drwali nie potrzebujemy żadnego drewna, także możemy wybudować wszystkie naraz. Super sprawa. Do tartaka też nie potrzebujemy drewna, także wszystkie naraz. I jeszcze tylko jedna deska i będziemy mieli magazyn, więc to wszystko będzie hulać. No i pięknie, oficjalnie nasze tartaki są otwarte i prężnie działają. Teraz idziemy do naszej wioseczki, bo potrzebujemy na pewno więcej ludzi do pracy. Porobimy trochę dróg. Wybudujemy kilka nowych domów.
You reached a new milestone.
I proszę, nowy status miasta, wioska. Co tu się dzieje? Możesz teraz naraz przesuwać wiele obiektów. Użyj narzędzia przesuwania i oznacz teren w kształcie prostokąta wokół obiektów, które chcesz przesunąć. Jeśli przesuniesz je do niewłaściwego miejsca, zostaną zniszczone. Tak, tego wcześniej w Anno nie było na samym początku, jak grałam, pamiętam. Chodzi o to, że nie muszę przenosić pojedynczo, tylko mogę sobie złapać cały obszar i go sobie na przykład skopiować albo przenieść właśnie. Ozdoby mają teraz własne menu. Przejrzyj je klikając tutaj. I widzicie, to jest dowód na to, że nie grałam przez ten cały czas, bo wyskakuje mi w ogóle jakiś samouczek, pomimo tego, że tam kliknęłam, że nie chcę podpowiedzi, ale to są same nowości. I tak, no to mnie zaskoczyło, ta ikona drzewa, bo tego nie było wcześniej. Więc mamy nowe menu dedykowane dekoracjom. Mamy las strefy umiarkowanej i skromny park. No, fajnie, ciekawie.
A, i w tym skromnym parku są po prostu takie jakieś tam małe, pojedyncze dekoracje, które już wcześniej widzieliśmy. A jeśli chodzi o lasek, to możemy sobie po prostu sadzić drzewa dekoracyjnie, ale jak widzicie, to za to płacimy. Mamy już sporo drewna, nie ma co marnować, budujemy kolejne domki. Ludzie są bardzo niezadowoleni, wiemy dlaczego, bo mamy odblokowane już na przykład rybki, więc musimy zacząć tworzyć jedzonko jak najbardziej. Połączymy sobie drogą, od razu wybudujemy obydwa, żeby nasi ludzie nie byli tak nieszczęśliwi. I w sumie mogłabym wyburzyć niedługo to. Na razie niech sobie stoi ten tartak, bo mi nie przeszkadza właśnie. A jak będzie mi przeszkadzał, to wyburzymy, bo mamy tutaj już 4. Kolejna rzecz to alkohol. Alkohol, który daje szczęście. Tak jak spojrzymy sobie tutaj w menu naszych mieszkańców, w tym przypadku farmerów, to mamy potrzeby i zadowolenie.
I won't lie, life's hard.
Do potrzeb należy rynek, ryby właśnie, o które zadbaliśmy już, także już to mamy wypełnione, oraz ubrania robocze, którymi się zajmiemy zaraz. A na zadowolenie wpływa alkohol i karczma. Mamy właśnie już odblokowaną karczmę, także od razu ją sobie tutaj wstawię. Niech mają, niech się cieszą. Skoro już zaczęłam tutaj budować jakieś takie budynki produkcyjne, to już będę kontynuować po prostu w tej strefie. Zrobimy sobie drogę i lecimy z tymi ubraniami. Na początek potrzebujemy farmy owiec, ale tak, zrobimy sobie to tak, że ja stworzę najpierw magazyn, później zrobię szwalnię. Troszkę inaczej, ten magazyn sobie przeniesiemy w bok. Najpierw zrobimy szwalnię jedną, drugą z drugiej strony, a może nawet zrobię 4. Oczywiście to są tylko plany, tego jeszcze nie wybudujemy, ale musimy to właśnie jakoś tak zaplanować, żeby tracić jak najmniej czasu na dostarczenie danego towaru. Czyli właśnie dobrze, jeśli szwalnia ma bardzo blisko do magazynu i do farmy owiec. Więc zrobimy sobie jedną farmę na przykład tutaj, drugą tutaj, trzecią i czwartą. No nie wiem, zobaczymy. Może to będzie działać. Jakie one miały wielkości? Uuu, to mi tu bardzo nie pasuje. To ja zrobię w takim razie, przeniosę ten budynek. Droga, tą drogę zburzę.
I zrobimy coś takiego. I teraz tak, raz, dwa, trzy. Tutaj zmieścimy sobie pięknie, a nawet zmieścimy więcej. Także zrobię to tak, to przeniosę tu. No i nawet się udało jakoś to ścisnąć. Także zużyliśmy trochę mniej przestrzeni niż myślałam. I zrobimy może najpierw dwa takie budynki. No i od razu dwie szwalnie. Bo jeśli dobrze pamiętam, to tak, wełna produkuje się 30 sekund i ubrania robocze też 30 sekund, więc 2 na 2 będzie super. Kolejna rzecz to oczywiście alkohol. Poprowadzimy sobie tą drogę tutaj. Tutaj sobie przygotuję drogę pod cegielnię, więc zostawię sobie na to przestrzeń. I tak, postawię może magazyn tutaj. Zaprojektuję kilka gorzelni. Na razie 4. Kolejna droga i 4 uprawy ziemniaków. No to by wyglądało. Ach, inaczej. Zrobimy sobie jedną uprawę i po prostu skopiujemy już ogień.
A fire broke out.
Postawmy sobie budynek strażacki, od razu go trzeba wybudować i od razu wybuduję kolejną remizę tutaj, koło tych gorzelni, bo no mogą się tu różne rzeczy dziać. Zróbmy magazyn, zróbmy już te pola. Niech sadzą już te ziemniaki i ja skopiuję sobie to pole w całości. No i łatwo, tak? 4 na razie. No, zaplanuję więcej. Także zróbmy sobie kolejne i możemy sobie dzięki temu dwie gorzelnie otworzyć. Tyle wybudowałam, że brakuje nam już ponad 100 ludzi, także budujemy domki, dużo domków. Od razu możemy budować.
A competitor raised a settlement.
Konkurent osiedlił się na wyspie i na szczęście ugaszono pożar, ale co to za konkurent? Kogo ja jeszcze nikogo tutaj nie spotkałam. Także myślę, że weźmy naszą ambicję i popłyńmy gdzieś. Zobaczmy, czy tam jeszcze mamy tam dużą wyspę. Także może tam będzie już ktoś. A w naszym mieście mamy zadanko.
I need help with me lowly troubles.
Zadanie polegające na zrobieniu fotografii, jak najbardziej.
I shouldn't ask. We've all we've ever wished for.
Sfotografuj remizę.
Och, jak pięknie.
Nice to meet you. I've just returned from my expedition.
Proszę bardzo.
I'm Bente Jorgensen, Chairlady of the Jorgensen Foundation.
I poznaliśmy Bente Jorgensen. Super, witam cię, Bente. Czyli jesteś w tym rogu. Uuu, jaką masz wielką, piękną wyspę.
I wish I'd a goose for your kindness.
Ogromna. Dostaliśmy drewno za zrobienie zadania. No dobra, ambicjo, to płyńmy gdzieś dalej. Tam mamy kolejną wyspę, także płyń. A my musimy podnieść tutaj coś, także będzie trzeba zawrócić ambicje. I co? No i w końcu ludzi mamy na plusie. Mam nadzieję, że wszyscy są zadowoleni. Zrobię kolejne domki jeszcze. I odkryliśmy nową wyspę. Dopiero się odkrywa i jest niezasiedlona i mamy tutaj futra i winogrona. Tylko że ta wyspa to w zasadzie, no, jest kawałek terenu płaskiego. Połowa wyspy to góry. Weźmy naszą ambicję i wracajmy powoli w stronę domu, ale tak, by odkryć jeszcze coś po drodze może. To trzeba by było tam skręcić delikatnie. To wygląda niebezpiecznie. Mi się wydaje, że to są piraci. Także tak, to jest ten rodzaj mapy, gdzie piraci są w środku. No dobra, to płyńmy może tędy, odkryjemy sobie ten kawałeczek i do domciu.
On our way.
No i jeśli spojrzymy na statystyki w Alfei, to wygląda to bardzo dobrze, nic nie jest na minusie, wszystko jest wręcz nadprodukowane. Mamy też już spełnione wszystkie podstawowe potrzeby naszych farmerów. Są bardzo zadowoleni i w zasadzie można by już ich upgrade'ować. Myślę, że lecimy z tym, nie ma na co czekać.
You reach a new milestone.
Proszę bardzo. No i mamy epokę industrializacji. I co? Od razu pierwsze co, to robimy cegły, najważniejsze, złoża gliny. I jeszcze nam ludzi wystarczyło.
Honest work, that's all we ask.
Tak, wprowadzają się pierwsi robotnicy, super. Chciałabym zrobić od razu cegielnię, ale wydaje mi się, że będziemy mieli jednak za mało trochę tych pracowników.
I could simply go to press.
Zaraz zobaczymy. Mamy pierwszą gazetę.
To meet our patron is utterly humbling, if there uncompromising journalism.
Super. Publikuj. Wbutuję tą remizę. Zapomniałam sobie. No i moi drodzy, cegielnia. Oczywiście cegielnia i zabiera nam 25 robotników. Także jeszcze zrobimy kilka upgrade'ów. Będzie pasowało zrobić jeszcze jedną cegielnię, bo jak wiemy, to zaraz zresztą to sprawdzę.
Ale wyrobisko gliny pracuje w 30 sekund, a cegielnia w minutę, więc potrzebujemy mieć dwie cegielnie, aby to wszystko hulało na 100%. I lecimy z kolejnymi upgrade'ami. Zróbmy sobie to tak.
You reached a new milestone.
I już od razu nowy status miasta, miasteczko portowe, co oznacza, że możemy robić żagle i statki, tak? Czy tylko żagle? Mamy port. Tak, możemy robić stocznie żaglowców. Ale lecimy, co? To ja jeszcze tylko dobuduję trochę domów. Myślę, że to już czas, żeby zburzyć te budynki, bo one mi tu teraz przeszkadzają. I w zasadzie ta droga tu nie jest w zbyt dobrym miejscu. Drogę sobie zrobię równo z tą i wybudujemy sobie kolejne domki. I też trzeba będzie pamiętać, że jeśli chodzi o naszych robotników, to oni mają już inne potrzeby i inne rzeczy ich zadowalają, więc w tej chwili brakuje nam kiełbasek, chleba i kościoła. A kościół to jakaś taka grubsza sprawa, tak, 25 cegieł. No, póki co mogę sobie jedynie go zaplanować gdzieś. Myślę, że tu będzie ok. A tutaj kolejne domki. Jako że cegieł będziemy potrzebować mnóstwo, to zrobię od razu kolejne wyrobisko gliny. Ja sobie zdałam teraz sprawę, że my tutaj mamy dosyć daleko do magazynu. Tutaj jest bardzo łatwa sprawa, możemy to tak prosto połączyć. Ale ta cegielnia ma dość daleko. No dobra, trudno, niech już tak zostanie. Natomiast tutaj wybuduję magazyn blisko oczywiście. I od razu te dwie cegielnie. Tu i tu. I nie mamy desek, proszę bardzo, już nie dajemy rady. No teraz na wszystkie kolejne budynki będziemy potrzebować mnóstwo cegieł, także to jest teraz naszym priorytetem. Już trochę desek jest, także budujemy. No i kolejnym krokiem będzie oczywiście zapewnienie potrzeb naszych robotników, czyli wybudujemy sobie farmę świń i nie wiem, czy nadal w tej strefie chcę to tutaj mieścić, czy mi się właśnie zmieści. Może tak.
Zróbmy tak, najwyżej przeniesie się. Zrobimy sobie tryb projektowania i tak, jeśli chodzi, najpierw zaplanuję rzeźnika. Zrobimy sobie to tak, raz, dwa, droga i droga. I tutaj zrobimy magazyn. I dopiero tutaj farmę świń. Raz i dwa. Ta droga nam niepotrzebna. No i mamy pięknie zaplanowane. Teraz tylko wybudować na razie jedną farmę świń, bo i tak jeszcze nie mamy rzeźnika. Do rzeźnika trzeba nam 5 cegieł. Dobra, cegły już mamy. Dobra, to budujemy <laughs> jednego rzeźnika. Lecimy do cegielni i możemy wybudować kolejną cegielnię. Teraz będzie super. No i resztę domków wybudujemy. A na kościółek kolejne 25 cegieł trzeba uzbierać. No ale przynajmniej nasi robotnicy będą niedługo mieli chociaż te kiełbaski. Kolejnym krokiem będzie chlebek, ale to myślę, że już gdzieś dalej, dalej na pewno od naszego miasteczka i od tej strefy, bo już nam się po prostu tu nie zmieści. I widzę, że mamy mało robotników. Aha, bo mamy pożar. No ale tak czy siak zrobiłabym kilka upgrade'ów. Chciałabym zrobić upgrade'y przede wszystkim wokół kościoła, także czekam, żeby mi się tu podniosło. Czy my mamy już w tej chwili za mało ryb? A, w ogóle nasz statek niech wraca tutaj, bo mamy coś do odebrania. Może w sumie warto wybudować jeszcze jedną remizę gdzieś bliżej. Zrobimy tak. Spójrzmy na statystyki i produkujemy więcej rybek niż potrzebujemy, alkoholu i ubrań, także nie powinno być problemu. Upgrade'y powinny się niebawem pojawić. No, gdzieś tam powolutku się pojawiają.
I love the fire service. They help me a lot.
Super, Bente, super. Ambicja już jest, także podnieśmy to coś.
Flagship ready for orders.
Tak, to jest ta nasza nagroda. Zrzućmy to od razu. I więcej nie możemy zmieścić. Fajnie by było zupgrade'ować naszą faktorię, bo będziemy mieli wtedy zwiększoną pojemność magazynów, ale nie mamy jeszcze na to cegieł, także na te cegły trzeba czekać jeszcze.
Na szczęście w końcu mamy siłę roboczą. I oczywiście mamy bilans na plusie, także super to wygląda. Nawet odblokowaliśmy już nowe budowle i mamy zadanko.
Help us out, will you, boss?
Dostarczenie towaru.
Spare a thought for us.
Czego potrzebujesz? 6 ton cegieł. Nie ma sprawy, <laughs> nie ma problemu.
Spill the sauce.
Co tam dasz za to?
Sure. A promise kept.
Piec. Piec rewerberacyjny. Okej, nie wiem co to jest, ale co to robi?
This would be an excellent spot for a base camp.
O, silos kluczy do hodowli zwierząt. Tak, z silosami mieliśmy już styczność, także wiemy, o co chodzi. Bente pyta mnie, czy może zasiedlić wyspę. Nie wiem, która to jest, ale tak, niech zasiedla.
I know you're busy, but I've a favour to ask.
<laughs> Lepiej, lepiej, żeby ona, a nie kto inny. No dobra, możemy zrobić ten silos, nie ma sprawy.
A competitor raised a settlement.
Dużo się dzieje. No powiem wam, że w tym Anno to jest tempo. Jak chwilę teraz grałam w inne gry, no to było troszeczkę inaczej. Tutaj po prostu cały czas coś się dzieje z każdej strony, a jesteśmy dopiero na pierwszej mapie. I dobrze wiemy, że tych map będzie troszkę, a nawet nie da się tutaj dać pauzy. Także tak. Jeszcze na koniec rozbuduję nasz port, żeby zwiększyć te nasze magazyny, bo to się przyda. I myślę, że na dzisiaj to tyle. Reszta zostaje na kolejny raz i te silosy, i kościółek. I myślę, że zaczniemy budowę na naszej kolejnej wyspie, czyli na wyspie Belmore. A może nawet
We don't even have to trade. It's just in case.
Bente już w tej chwili proponuje mi prawa handlowe. Okej, nie ma sprawy.
Now we both benefit from each other's.
Super, Bente, super. No i widzę tam gdzieś w tle dostępne zadanie, także może jeszcze się następnym razem zajmiemy tym. A na ten moment to tyle. Anno to mnie nigdy nie przestanie zachwycać. Dzięki wielkie za oglądanie i liczę na to, że zobaczymy się następnym razem. Cześć!